Do dyskusji zostali zgłoszeni posłowie. Czy ktoś jeszcze z pań posłanek i panów posłów chciałby zapisać się do głosu? Jeśli nie, to zamykam listę i udzielam głosu panu posłowi Januszowi Cichoniowi z Klubu Parlamentarnego Platformy Obywatelskiej. Bardzo proszę, panie pośle.
Pani Marszałkini, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Przypomnijmy, że istota reformy, którą wprowadzaliśmy w 1999 roku, sprowadzała się rzeczywiście do zmiany systemu zdefiniowanego świadczenia, gdzie emerytura zależała, w którym emerytura zależała od ostatniej płacy, na rzecz systemu, w którym tak naprawdę emerytura zależy od tego, jaki kapitał gromadzimy w okresie swojej aktywności zawodowej, czyli kapitału zgromadzonego na różnych rachunkach, co miało służyć zwiększeniu bezpieczeństwa systemu. Nie zrezygnowaliśmy z idei solidaryzmu społecznego. Ta reforma na tej regule się i na tej zasadzie się opiera, przy czym zmieniliśmy formułę solidarności międzypokoleniowej na wewnątrzpokoleniową solidarność. Na tym się ten system zasadza. Warto tutaj na to zwrócić uwagę. Dzięki tej zmianie mieliśmy uodpornić polski system zabezpieczenia emerytalnego na zagrożenia związane z procesem starzenia się społeczeństwa. Ale pamiętajmy też o tym, wszyscy możemy się bić w piersi, tak naprawdę ta reforma nie została dokończona, nie została zamknięta. Nie zrównaliśmy, nie wydłużyliśmy wieku emerytalnego, nie objęliśmy systemem rolników indywidualnych, nie wprowadziliśmy subfunduszy, nie zabezpieczyliśmy wobec tego także emerytów przed skutkami cykli koniunkturalnych, nie zdecydowaliśmy nawet, kto będzie płatnikiem, jeśli chodzi o część prowadzoną na rachunkach OFE. Przez wiele lat za to skutecznie psuliśmy tą reformę. W 2003 roku wyjęliśmy z powszechnego systemu służby mundurowe, emerytury mundurowe. W 2005 roku górnicy, do tego przyspieszone emerytury, emerytury pomostowe. Efekt to gigantyczna dziura. I mogę powiedzieć, że obudziliśmy się wszyscy za późno. 3 lata temu zgodnie, co prawda, ograniczyliśmy zyski OFE, obniżając opłatę z każdej składki od 7 do 3,5%, także opłatę za zarządzanie. Ograniczyliśmy, chociaż już mniej zgodnie, emerytury pomostowe. No i w ostatnim ruchu w imię lepszej kondycji finansów publicznych ograniczyliśmy składkę do OFE. Zyskali na tym też emeryci, warto o tym pamiętać, to nie tylko kwestia kondycji finansów publicznych. W dalszym ciągu pozostało nam do załatwienia parę spraw, chociażby wprowadzenie subfunduszy, bezpiecznych funduszy, które będą zabezpieczały przed skutkami cykli koniunkturalnych. Kwestia także wypłat, to też kolejny element, który jeszcze przed nami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Głos teraz zabierze